Trenujesz pośladki, męczysz je, a mimo to nie widzisz żadnych efektów, nie czujesz pośladków podczas treningu. Jeżeli tak, to oznacza, że coś jest nie tak. Być może Twoje pośladki nadal są słabe i nieaktywne. O tym, czy są one słabe i nieaktywne, może świadczyć kilka rzeczy. Pierwszą taką rzeczą jest brak czucia w pośladku podczas treningu. Jeżeli czujesz plecy, jeżeli czujesz kolana, ale nie czujesz pośladka, no to oznacza, że one nie pracują prawidłowo. Jeżeli masz problem z kolanami, na przykład podczas wykroków czujesz dyskomfort, to też może oznaczać, że Twoje pośladki nie wykonują wystarczająco dużo pracy i pracę przejmują Twoje stawy kolanowe. Jeżeli masz ból w odcinku lędźwiowym podczas trenowania, na przykład przysiadów albo martwego ciągu, albo nawet jakichś mostków biodrowych, to też może oznaczać, że Twój pośladek jest wtedy nieaktywny i nie pracuje. Jeżeli nie potrafisz wystać dłuższą chwilę w jednej pozycji, to też może oznaczać, że Twój pośladek jest słaby. Jeżeli czujesz, że nie umiesz nisko zejść w przysiadzie, albo że masz bardzo mocno spięte biodra i wewnętrzną stronę ud, to też może oznaczać, że pracę przyjmują Twoje nogi, a niekoniecznie pracuje pośladek. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy Twój pośladek jest silny i czy on jest aktywny i pracuje podczas treningu, to przygotowałam dla Ciebie taki szybki test. Zrób go sobie razem ze mną teraz.
Pierwszy test na pośladek powinien przeprowadzić twój chłopak, twój mąż. Wygląda to następująco. O, widzicie? To jest aktywny pośladek.
Pierwsze zadanie, jeżeli Twój pośladek jest wystarczająco silny, to będziesz potrafiła stać na jednej nodze przez około 60 sekund, nie przewracając się, nie machając się. Spinamy oczywiście standardowo pośladek, brzuch, prawidłowa pozycja i unosimy nogę. Drugie zadanie to martwy ciąg na jednej nodze bez obciążenia. Jeżeli Twój pośladek jest silny, to będziesz potrafiła zrobić martwy ciąg na jednej nodze z prawidłową techniką. Trzecie zadanie, z którym wiele kobiet, które mają słaby pośladek, ma problem, to wykrok z wyskokiem. Bardzo często nie wracają w to samo miejsce, z którego wyskakiwały, albo po prostu nie ma stabilizacji. To ćwiczenie to jest ruch eksplozywny. Siła idzie głównie z pośladka i na tym się skup. Stara się wylądować w tym samym miejscu.
Kolejny test to napinanie pośladków stojąc bez obciążenia, czyli taka izolacja mięśni pośladkowych. Ja nazywam to zawsze napięcie do celulitu. Dopóki się celulit nie pojawia, to znaczy, że słabo napinasz pośladek. Oczywiście żartuję, ale tak to mniej więcej powinno wyglądać. To pośladek powinien się zbić, a u niektórych właśnie powinien się pojawić celulit nawet. Jeżeli nie jesteś pewna, czy dobrze wykonałaś te ćwiczenia, to koniecznie się nagraj. Na nagraniu zawsze wszystko wychodzi i widzisz siebie z boku, tak jak widzicie trener. Ja tak pracuję z moimi podopiecznymi, one mi się nagrywają, wysyłają mi nagrania, ja je oceniam, poprawiam. I to jest najlepsza forma współpracy, gdzie technika jest zawsze sprawdzana. Jeżeli potrzebujesz mojego wsparcia, chcesz, żebym Cię poprowadziła, to zapraszam Cię na moją stronę. Tam są opcje konsultacji, będziemy razem działały i sprawdzę, czy Twój pośladek jest silny. Jeżeli udało Ci się wykonać ten test i większość ćwiczeń i zadań zrobiłaś poprawnie, to tak naprawdę Twój pośladek jest aktywny i możesz dorzucić ciężary i może po prostu to jest kwestia tylko i wyłącznie tego, że masz za słabe obciążenie. Jeżeli nie wykonałaś tych testów poprawnie, to warto skupić się teraz na aktywacji i na wzmocnieniu swoich mięśni pośladkowych. Jak to zrobić? Już niedługo będzie kolejne nagranie i pokażę Ci kilka najlepszych ćwiczeń.